Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie powinieneś wierzyć we...
Od co?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ja tam się nie...
Mam już dość tej paplaniny.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ludzie zawsze gadają. Pogadajmy lepiej.
Od razu...
To się już wie.
Mam już dosyć tej paplaniny.
To się chyba nigdy nie skończy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Skończ tę paplaninę, co?
Ludzie zawsze gadają.
Mam dla ciebie recepturę, o którą prosiłeś.
Jeśli myślisz, że... Od razu wiedziałem, że będą...
To świetnie!
Niektórzy nigdy się nie
Pokaż ją!
Ludzie zawsze gadają.
nauczą.
Zawsze to samo.
Znakomicie! Teraz sam będę mógł wytwarzać napój uzdrawiający. Równy z ciebie chłop. Wspomnę o tobie Diego. Weź to! W nagrodę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pewnie masz rację. Chciałbym być teraz w jego skórze.
Ludzie zawsze gadają. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Lepiej się w nic nie pakować.
Jeśli myślisz, że w tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej się do tego nie lepiej się w nic nie pakować.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie powinieneś wierzyć.
Mam już dość tej paplaniny.
Ale kogo to obchodzi? Niektórzy nigdy się nie nauczą. Dlaczego się... Pew... W tej historii musi być jednak ziarno.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Myśl... Pogadajmy lepiej. Lepiej się do tego nie mieszać.
To już się więcej nie...
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Jeśli myślisz, że...
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zawsze gadają. Jeśli myślisz, że...
Jesteś teraz o wiele silniejszy.
Pewnie masz rację.
Wróć niedługo.
Mnie to nie dotyczy.
Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Trzymaj się.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Pewnie masz rację. Pewnie masz rację.
Czekaj, lepiej się...
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
W dzisiejszych czasach na nikim...
To się.
To się chyba...
Myślałem, że stary i nowy obóz nie dogadują się najlepiej. Dlaczego pozwalacie obcym walczyć na waszej arenie?
To proste. Raz w tygodniu organizujemy walki, a kopacze lubią patrzeć, jak szkodniki z nowego obozu dostają po głowie. Gdy walczy któryś z nich, przyjmuje więcej zakładów, a to dobrze wpływa na interes. Osobiście nienawidzę tych wieprzy z nowego obozu, ale w tych trudnych czasach żaden pieniądz nie śmierdzi.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
Chciałbym obstawić walkę.
Przecież teraz nikt nie walczy. Najbliższa walka odbędzie się dopiero za kilka dni. Będzie ogłoszenie.
Chciałbym cię wyzwać na pojedynek na arenie.
Co? Ale ja nie chcę z tobą walczyć. Może napijemy się po prostu piwa i pogadamy o zewnętrznym świecie.
Dobra, daj mi piwo.
Proszę bardzo.
Dzięki. Obawiam się, że nie mogę ci zbyt wiele powiedzieć o wydarzeniach na zewnątrz. Prawie dwa miesiące przesiedziałem w ciemnicy. Zaraz potem trafiłem tutaj.
Wielka szkoda. Cóż, trudno. Całkiem nieźle się trzymasz jak na kogoś, kto przesiedział w celi dwa miesiące.
I zamierzam się postarać, żeby tak zostało.
To dlaczego tak ci zależy na walce z jednym z nas?
Chcę zasłużyć na szacunek w obozie.
To znaczy, że chcesz przekonać do siebie Skatiego, tak? Hmm, to jeden z bardziej wpływowych ludzi w zewnętrznym pierścieniu. Może będzie pod wrażeniem, jeśli uda ci się mnie pokonać. Ale jeśli naprawdę chcesz go do siebie przekonać, powinieneś stawić czoła Karimowi. Tylko obawiam się, że on może być dla ciebie za dobry. Jeśli nadal chcesz ze mną walczyć, daj mi znać. Chociaż nie chciałbym ci robić krzywdy.
Chcę z tobą walczyć. Jesteś gotów?
Chodź za mną. Dobra, zaczynajmy. Niech wygra najlepszy.
To nie mój
Nigdy więcej tego nie próbuj!
Zejdź mi z drogi!
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Od razu wiedziałem, że będą.
Tylko zachowaj to dla siebie.
To nie mój problem.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Ludzie zawsze gadają.
Czekaj.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Lepiej się w nic nie pakować.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło. Może... Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Mam już dosyć tej paplaniny.
To się już nie powtórzy. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Myślałem, ludzie zawsze
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Czekaj, tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Myślałem, że to się już skończyło.
Pokaż mi swoje towary.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ludzie zawsze gadają.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Może...
Lepiej się do tego nie mieszać.
<laughs> Zawsze to samo.
W dzisiejszych czasach
Tylko zachowaj to dla siebie. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jeśli myślisz, że...
ludzie zawsze gadają. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Musisz uważać na to, co mówisz
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nie będę dalej słuchał tej pa...
przy obcych.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie powinieneś wierzyć.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Cześć, jestem tu nowy. Jak leci?
Zejdź mi z oczu. Harowałem pod ziemią przez ostatnie dwa tygodnie. I za co? Parę nędznych bryłek rudy. Nic ponadto. Większość z tego musiałem wydać na żywność. Rozmawiałem niedawno z Baal Parwezem. Opowiedział mi wiele ciekawych rzeczy o obozie sekty. Podobno jest tam o wiele lepiej. Przynajmniej nie trzeba harować na tych darmozjadów Gomeza.
Nie podoba ci się tutaj? To dlaczego po prostu nie odejdziesz?
Bo nie wiem, co mnie tam czeka. Miałem tutaj kumpla, nazywał się Melvin. Poszedł do obozu na bagnie jakiś tydzień temu. Ale od tej pory nie mam od niego żadnych wieści. Dopóki się do mnie nie odezwie, wolę się stąd nie ruszać.
Byłem w obozie sekty i rozmawiałem z Melvinem.
Naprawdę? I co ci powiedział?
Najwyraźniej przedkłada życie w bractwie nad ciągłe zatargi ze strażnikami.
No nie, ten stary cap wyleguje się podczas gdy ja muszę tu tyrać jak wół. Już ja mu pokażę, ale nie uda mi się opuścić tego obozu.
Dlaczego nie?
Strażnicy dowiedzieli się, że zamierzam stąd odejść. Chyba za dużo o tym gadałem. Potrzebuję przynajmniej stu bryłek rudy, żeby ich przekupić.
A gdybym tak dał ci te sto bryłek?
Zrobiłbyś to? Ale dlaczego?
Cóż, powiedzmy, że nie tylko ty wolisz życie w bractwie od starego obozu.
To znaczy, że chcesz pójść ze mną?
To znaczy, że odprowadzę cię do obozu bractwa.
To wspaniale! Jestem gotowy do drogi. Możemy ruszać w każdej chwili. Ale nie zapominaj, potrzebujemy sto bryłek rudy dla strażników.
Jestem gotowy. Możemy ruszać.
Dobra, wyjdźmy południową bramą. Przy północnym wyjściu nic nie wskuramy. Tamtejsi strażnicy są nieprzekupni. Wolałbym, żebyś to ty zajął się całą tą sprawą z rudą. Ja się nie nadaję do takich rzeczy.
Dobrze, ruszajmy.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Głupot.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Może, ale kogo to obchodzi? Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
<laughs> Zawsze to samo.
Ja tam się nie mieszam.
To się już więcej nie powtórzy.
To się już nie powtórzy. Skończ tę paplaninę, co?
Od razu wiedziałem.
Stój! Dokąd zabierasz naszego drogiego przyjaciela?
Dlaczego zawsze tak się zawsze to samo?
Idziemy się przespacerować. A oto sto bryłek rudy.
Nic nie widziałem.
W dzisiejszych czasach będę dalej słuchać o paplaniny.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To już się więcej nie powtórzy.
Może.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od...
To tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To nie mój problem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W tej historii... Jeśli myślisz, że...
Ludzie zawsze gadają.
Tak długo jak...
Musisz uważać.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Mistrzu, oto ktoś, kto chciałby cię poznać.
Kogóż mi tu przyprowadziłeś? Czy jest godzien?
Cóż, bez twojego duchowego wsparcia zapewne się nie obędzie, mistrzu.
Dobrze. Od dzisiaj ten człowiek będzie moim uczniem. Każdego dnia będziesz przychodził do mojej chaty po nauki. Dla twojej duszy jeszcze nie jest zbyt późno.
Mistrzu, chciałbym dołączyć do bractwa. Czy mogę liczyć na twoją przychylność?
Udowodniłeś, że jesteś człowiekiem prawym. Cor Kalom powinien cię przyjąć. Ludzie zawsze gadają. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To się chyba nigdy nie skończy.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie...
Pogada...
Pogadaj.
Zapewne masz rację.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Zawsze to samo.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Niektórzy...
Ludzie zawsze gadają.
Może... Hej, ty! Wy! Mądra decyzja.
Jeśli myślisz, że...
Ale ja muszę porozmawiać z twoim mistrzem.
Nie próbuj. Gwarantuję ci, że potrafię udzielić ci wszystkich potrzebnych informacji.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jak znajdę najważniejsze miejsca w obozie?
Mogę ci pokazać wszystko, co warto tu obejrzeć.
Zapewne masz rację.
Pokaż mi, jak dojść. Do świątyni.
Chodź za mną.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Jak mogę skłonić twojego mistrza do rozmowy ze mną?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Musisz wiedzieć, co chciałby usłyszeć.
A co chciałby usłyszeć?
Kiedy następnym razem będziemy blisko niego, zwrócisz się do mnie i porozmawiamy chwilę.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Baal Namib martwi się, gdyż wielu nowicjuszy oprócz modlitwy do śniącego czci jeszcze starych bogów.
Nie było zbyt mądre. Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Powiesz mi, że wyrzekłeś się innych bóstw i od tej pory zamierzasz wznosić modły wyłącznie do śniącego.
Pogadajmy lepiej o sobą.
Wtedy ja zapytam, dlaczego podjąłeś taką decyzję, a ty odpowiesz, że przeżyłeś wizję, w której śniący wzywał cię do siebie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcym.
To go powinno zainteresować. Myślisz, że dasz sobie radę?
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Oczywiście. Rozmyśliłem się.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Mówisz przy obcym. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Ludzie zawsze gadają. Ludzie zawsze gadają.
Ach, miło cię znów widzieć. Co u ciebie słychać?
Wyrzekłem się starych bogów.
Czyżby? Co cię skłoniło do tak drastycznych kroków?
Przeżyłem objawienie. Śniący zwrócił się do mnie.
I co powiedział?
Powiedział, idź do obozu na bagnie i przyłącz się do bractwa.
Jesteś szczęśliwym człowiekiem, nieznajomy. Tylko nieliczni dostąpili takiej nagrody.
Mm. Zostałeś wybrany przez Śniącego. Czy twoim życzeniem naprawdę jest dołączyć do nas?
Tak, chcę podążać drogą śniącego.
Idź do Cor Kaloma. Powiedz mu, że przysyłam cię do niego, bo widzę, iż twoja wiara jest szczera.
Zejdź mi z drogi.
Myślałem, że to się skończy. Zawsze to samo. Może. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jeśli myślisz, że...
Mam już dość tej papla...
To się już więcej nie powtórzy. Ludzie zawsze gadają.
Mam już dość tej paplaniny.
Pogadajmy.
Zawsze. Niektórzy nigdy.
Może.
Może.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Lepiej się do tego nie mieszać.
Czego chcesz?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Chyba udało mi się przekonać Baalów.
Jeśli myślisz, że...
Baal Namib jest przekonany co do szczerości mojej wiary.
I?
Baal Tondral uważa, że powinienem zostać przyjęty.
Tylko zachowaj to dla siebie, niektórzy o tym nie powinni wiedzieć.
Przyprowadziłem mu nowego ucznia.
Może.
Do zobaczenia.
Mam już dość tej paplaniny.
Oby śniący wskazał ci właściwą drogę.
To nie mój problem. Może. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Lepiej.
Nie.
Mam już dość tej paplaniny.
Zawsze to samo. Niektórzy nigdy się nie nauczą. Tak długo. Ty.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To się już więcej nie powtórzy. Zachowaj na siebie.